Drodzy wierni, słyszeliśmy w Ewangelii, jak do Jezusa przyprowadzono człowieka niewidomego, aby się go dotknął, czyli aby go uzdrowił. Wierzyli, że wystarczy, że Jezus się go, go dotknie, a odzyska wzrok. W poprzednim rozdziale tej samej Ewangelii Świętego Marka jest opis uzdrowienia człowieka głuchoniemego. Wspominam o tym celowo, bo rzecz znamienna, Jezus zachowuje się w obu przypadkach podobnie. Zanim uzdrowił głuchoniemego, wziął go na bok, osobno od tłumu. I podobnie postępuje z niewidomym. Ujął go za rękę i wyprowadził poza wieś, czyli też można powiedzieć, wziął go na bok. Obydwa uzdrowienia dokonują się osobno, w miejscu ustronnym. Dokonują się w ciszy, z dala od zgiełku świata. Boże Słowo, które usłyszeliśmy, jest dla nas obietnicą, bo przecież i my potrzebujemy uzdrowienia. Może nie ze ślepoty fizycznej, ale ze ślepoty duchowej. Gdy tak trudno nieraz zobaczyć w wydarzeniach naszego życia ingerencję Boga i uwierzyć, że On, Bóg, jest pierwszym, głównym architektem historii mojego życia. Szara, codzienna rzeczywistość, tak zwana proza życia, przytłacza nas nieraz do tego stopnia, <clears throat> że jesteśmy duchowo lub emocjonalnie w cudzysłowie niewidomi i potrzebujemy innych ludzi, którzy nam pomogą dostrzec Bożą obecność. Prośmy więc często Pana Jezusa, aby przyszedł i dotknął nas, by otworzył nam oczy na nowy sposób przeżywania swojego życia oczyma wiary. I dzisiaj Jezus pyta także nas, jak wtedy tego niewidomego, co widzisz? Czy naprawdę rozpoznajesz moje oblicze w drugim człowieku, zwłaszcza w potrzebującym? Czy widzisz, jak realnie jestem obecny w Twojej historii życia? Bo nic nie dzieje się w świecie ani w Twoim życiu bez mojej wiedzy, bez mojego dopustu.
Trudno jest czasem uwierzyć, że Bóg działa też w moim życiu przez innych ludzi, przez męża, przez żonę, przez dzieci, przez sąsiadów, przez pracodawców. Tak, tak, Bóg tak działa przez ludzi. Pozwólmy się wziąć Jezusowi za rękę, aby On nas poprowadził tam, gdzie On chce, abyśmy potrafili zobaczyć Jego działanie i Jego obecność w naszym życiu, także wtedy, gdy się ono czasem układa w kształt krzyża i nic nie rozumiemy, ale i wtedy Bóg jest przy nas, choć nam się może wydawać, że o nas zapomniał. I na koniec jeszcze taki szczegół. Słyszeliśmy w Ewangelii, Jezus zwilżył niewidomemu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, co widzisz? Ten mu odpowiedział, że niewiele, bo jak przyznał, widział ludzi niby drzewa. Moi drodzy, z pewnością nie jest tak, że Jezusowi za pierwszym razem nie udało się go całkowicie uzdrowić. Całkowite uzdrowienie ze ślepoty następuje za drugim razem. W tym wypadku potrzebny był czas. I Jezus też niczego im nie wyjaśniał, czemu dopiero za drugim razem odzyskał pełnię wzroku. Ale po prostu spokojnie, jeszcze raz położył na niego ręce, na jego oczy i wówczas przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział jasno i wyraźnie. Moi drodzy, duchowe uzdrowienie człowieka wymaga czasu. To takie porównanie podam. Czasami człowiek trwa przez lata całe w jakimś nawyku, złym nałogu, a więc korzenie tego grzechu są bardzo głębokie. Owszem, Bóg może to uczynić, że od zaraz będzie zdrowy i nie będzie odczuwał pociągu do tych rzeczy, ale czasami trzeba czasu, żeby wyzdrowiał.
I nie wolno się zniechęcać. Przykładowo, jeżeli na przykład ktoś popełnił jakąś, jakiś nawyk w ciągu miesiąca dwadzieścia razy, a w następnym miesiącu tylko piętnaście, co to znaczy? Jest postęp, jest mniej. W następnym miesiącu będzie już tylko dziesięć. Jest postęp. Nie od razu pokonuje swoje pokusy, ale z miesiąca na miesiąc jest coraz lepiej i trzeba się z tego cieszyć. Czasem w nas jest taka pokusa, już bym chciał wszystko, a, a czasami grzech latami całymi zapuszczał, zapuszczał korzenie w naszym sercu, w naszym życiu. To trzeba też zrozumieć i mieć taką cierpliwość. Uzdrowienie jest procesem, wobec którego, mówię, potrzebna jest zwykła ludzka cierpliwość, o którą też myślę, że trzeba się modlić. Bóg nie od razu spełnia to, o co prosimy. Czasami też oczekuje z naszej strony wytrwałej wiary.